To co? Następna tura. Tutaj mamy klan Oda. Oda jest świetnym klanem dla początkujących, wiecie, bo tu możecie w zasadzie grać na samych Ashigaru z Yari. Dopiero później zmieniać na trochę tych lepszych z samurajów z Yari, następnie samuraje z naginatami, bo oni mają genialne bonusy do wszelkich włóczników. Istoty ducha w opracowaniu nie chcę. Hatano, handel między naszymi rodami stał się niemożliwy. Co się stało? Mistrz sztuki. Zawzięte dążenie do wiedzy zwiększyło nasze możliwości panowania zarówno sztuk cywilnych, jak i wojskowych. Znaczne postępy 8. Liczba zwiększa szybkość opanowania wszystkich sztuk plus 50%. To jest dobre. Czyli co, sztuki. I ja bym chciał teraz w takim razie wyrównywane pola. To dostaniemy plus 10 do stosunków dyplomatycznych, plus 1 do honoru, plus 1 do wierności wszystkich generałów. Nie chcę. Metsukę na razie też nie chcę. Przydadzą mi się pieniądze, to na pewno.
いつでも戦えますぞ。
I wy się cofnijcie tutaj do zamku, żeby się ulepszyć. O, właśnie, o to chodziło. Budowa, świetnie. Buzen. Ciekawe, czy Buzen się uda zająć w takim razie.
何用じゃ。
Jak to wygląda? A, nieźle.
何事だ。良きに計らえ。
Jestem bardzo ciekaw w takim razie. To weźmiemy sobie tych i tych. Tutaj. I zwerbujemy kolejne dwa oddziały Ashigaru.
今日は満足じゃ。
No. Dobra, teraz pójdziemy tam.
としよう。しばしや。
I zajmiemy Buzen. Przynajmniej to będzie baza wypadowa już na Kyushu. I miejsce, w którym się będę mógł bronić. Dobra, tego na razie na pewno nie będziemy ruszać. Tu się muszą wszyscy zregenerować. Wy z kolei pójdziecie sobie tutaj, nie. Może tutaj. Tu nie. Tu też mam nieźle. Dobra, dalej idziecie tutaj. Wy tak samo tutaj. HTK ma na razie... Nie, Urakami na razie nie chce z nami żadnej wojny. Mamy sojusz, świetnie. Czemu tam z klanem sojusz jest niemożliwy? A, Stoka.
Takaoka. Mhm. To w takim razie może zażądaj przymierza, umowa handlowa.
Time and water have both been wasted.
Wymiana zakładników? Nie.
What do you want?
Co, sojusz wojskowy nie, sojuszu nie chcecie, ale chcecie za to umowę handlową. No może być. Jeden sojusznik to mało, ale zawsze jeden, lepszy jeden niż żaden. Szczególnie taki, który będzie nas chronił od drugiej strony. Jedną swoją prowincją, a nie jest ona taka słaba. To wygląda dobrze. Bo tu jest Takaoka, a tutaj jest już Hattori. Ciekawe, czy jest Hattori. Mam tu Hattori w ogóle odkryte? Nie mam. Świetnie, to może sojusz?
Welcome.
Zażądaj przymierza niskie.
I'm here to listen.
Nie chcą ze mną przymierza. Hattori, jak się tutaj rozwinęło, bo to zazwyczaj jest dość mocny klan, o matko. Dobra. I jeszcze mają dobrobyt. Nie wygląda to dobrze. Oni zawsze mają za tych sprzymierzeńców Shogunat i Odę. Znaczy Odę często niszczą, ale Shogunat zawsze jest ich przyjacielem i to jest ten główny nasz rywal, z którym niekoniecznie chcecie wojnę na początku, ponieważ jeśli rozpoczniecie wojnę z Shogunem za wcześnie, to cała Japonia na was ruszy. I to jest właśnie problem w tej wojnie, w tej grze. Tak, łyk herbaty. I koniec tury. Jeśli Ochi jest słabe, to ja powinienem bardzo szybko zająć tą wyspę Kyushu. Matko, Hattori po prostu się tak rozpędza. Jedno miasto za drugim zajmują, to jest przerażające. To będzie nasz główny chyba rywal. Za chwilę. Zastój handlu. Niedobrze. Dobra. My w takim razie ruszymy na... To najpierw save oczywiście. I ruszymy zająć Buzen.
お血祭りにあげましょうぞ。
No okej.
ぞ戦。
No co, nie mogę? No tylko nie mów mi, że będę musiał okręt teraz jeszcze wybudować. No trudno. W takim razie weźmiemy armię naszą i tak, 80 jest ich tutaj w oddziale i są dość mocni, z tego co widzę. Dobra, nie, tych sobie przemieścimy na pewno.
Tutaj ten oddział też przemieścimy dalej, żeby był przynajmniej na naszej granicy. W sumie jeśli Hattori jest w tym miejscu już, czym oni w ogóle atakują, chciałbym wiedzieć. No i to jest właśnie ta bolączka, która brak. Że ten klan nie ma na przykład ninja od początku, czy Metsuke, którzy są cholernie przydatni, tak jak było przy Tokugawie. Więc tak, tutaj możemy ulepszyć dojo na Ginat. Tylko że ja pieniędzy nie mam, więc tego nie będziemy robić. Port handlowy też. Kurde, kasa, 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 jeszcze raz kasa. Potrzebuję kasy, potrzebuję więcej prowincji w takim razie.
何事だ。
Dobra, to w następnej turze chyba będę mógł dopiero przejść. No to kończymy. Jeśli udałoby się zrobić pokój z Shioni, czyli tym klanem, który jest tutaj na górze, to by się opłaciło. Momento. Shioni. Oni mają oczywiście sprzymierzeńcy z Ochi. Wypowiedz wojny. Nie, nie chcę im wypowiadać wojny, ale zażądaj zerwania przymierza z Ochi.
Take your head.
No, albo zagroź. Jeśli dysponujesz odpowiednią potęgą, być może uda ci się zastraszyć inny ród i zmusić go do przyjęcia. Słaby jestem silny. No spróbujmy. Że coś ta propozycja na rzecz.
This order would be an affront to.
<laughs> No dobra, nie udało się. Czyli co, teraz mogę ich zaatakować? Chwila, zapisz. Przede wszystkim na pewno nie ruszę tam do jamy tygrysa bez jakiegokolwiek wsparcia. Świetnie. No nie, następna nawet nie będę walczyć, bez jaj. To jest taki banał. Świetnie. I od razu zajmujemy Buzen.
我が一族
Tak. Też zapiszemy. Ma tylko jakiś śmieszny oddział. Wystrzelamy go. Nawet nie powinniśmy stracić jednego żołnierza. A nie, może trochę jednak stracimy. I pokojowa okupacja od razu. Misja zakończona powodzeniem. Gospodarowanie zasobami. Zajmij prowincję Buzen. Pomyślny dla nas dzień, panie. Zdołaliśmy wykonać misję i przysłużyć się całemu rodowi. Pora zebrać owoce tej ciężkiej pracy. Rozkwit przez 6 tur, plus 10 na turę do rozwoju miast we wszystkich prowincjach. To jest fajne, czyli wzrost populacji itd. Tu jest chrześcijaństwo, to jest niedobrze. Zaraz naprawimy. Przyda mi się świątynia. Rzemieślnicy. Drogi. Na razie nie. Przemieścimy też tych tutaj. I tak się zastanawiam, czy może też od razu nie pociągnąć po całości i nie zająć Tsukushi i Hizen. Tylko chciałbym tą armię, żeby mi się ta armia zregenerowała już w całości. To jeszcze potrwa ile? 6 turaż. O, dużo. Samuraj z katanami, jazda z katanami. Tylko kasy nie mam na takie wybryki. Dobra, tutaj nic się nie dzieje, tu też nic się nie dzieje. To samo. Tutaj nic, ale tutaj by trzeba było zrobić drogi ze stacjami. To zwiększy znacząco nasz dochód z tego miasta. I tutaj mamy co to? Kopalnia? Nie. Kolonia kupiecka, kryjówka piratów i magazyny. Też na razie nie. Schatori. Czy ja mogę mieć Schatori, wiesz, ten pieprzony pokój? Obojętność. Żądaj przymierza? Niskie. Fajnie.
I'm here to.
Nic z nami nie chcą. Świetnie. A przydałbym się. Shioni. Handel z Shioni? Nie, ale handel z Hojo chętnie. Zażądaj przymierza. Zażądaj umowy handlowej. Tak jest. I w sumie za 6 tur dopiero bym zaatakował Shioni, więc na razie jeszcze możemy spokojnie z nimi wziąć zażądaj umowy handlowej. Nie chcecie, no proszę, to jest coś nowego. Oczy jest, wrogość ma jeszcze lichy w ogóle. Siła lichy. To znaczy, że nie mogą, nie są w stanie nawet stworzyć jednej pełnej armii. Albo nawet jeśli już stworzą, to jest to głównie armia złożona z Ashigaru. Werbunek, widzę, że tutaj nieźle sobie nawet radził. Armia. To się zregenerują zaraz, świetnie. I zapiszemy grę. Dobra, w tym momencie Wam podziękuję. Ja muszę sobie jeszcze tutaj popracować trochę. I zapraszam na dalsze odcinki Zagrajmy w Shogun 2 Total War. Hejka!